Hej, z tej strony Bachus, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z GTA Online, tym razem tuning pojazdu, który... Znaczy, sorry, GTA 5, ale jest to pojazd z GTA Online. Jest to Verus, czyli quad, bardzo wyczekiwany pojazd, bo ten quad, który aktualnie mamy w grze, jest przestarzały, jest paskudny, a ten jest kurde taki bardziej nowoczesny, nie? Ciekawa sprawa. Porównamy sobie tego quada do tego starszego quada i zobaczymy, który prezentuje się lepiej. Jeszcze może do tego dowalimy Blazera Aqua, czemu by nie. Więc będą trzy quady w jednym odcinku. Jeżeli chodzi o test prędkości. Ale najpierw właśnie ten tuning, jakby co łapka w górę, subiekt sprawy są, no kurde, bardzo mile widziane, więc no polecam zostawić. Okej, jest rura. Ten przód mi się podoba strasznie, nie chciałbym go szpecić za bardzo, ale damy to. <laughs> Dalej, aha, czyli taki bardziej wojskowy jest to quad, bo zobaczcie, że mamy od razu amunicję, kurde, kanister, te sprawy. Raczej nie. No nie chcę tego. Silnik dajmy na maksa. Wydech. Okej, co tu jest? Standardowo jest pojedynczy, możemy dać podwójny. Taki sam jak pojedynczy, tylko podwójny. <laughs> Są karbonowe. Są karbonowe, okej, z boku. I jeszcze są podwójne karbonowe. Więc no kurde, ciekawa sprawa. Potężny kurde wydech, dajmy podwójne takie zwykłe. Maska. Okej, no oczywiście jakieś wojskowe sprawy, łopaty, amunicje. Takie sprawy, nie? I w ogóle oni mają tę amunicję w siatce, to jest chyba dla kamuflażu tego, nie? Bo właśnie w różnych grach, sobie w pytankach ostatnio opowiadałem, że była taka gra Operation Flashpoint, to też właśnie amunicja była w siatce. Co możemy dać? No nic nie dawajmy, bez sensu to jest. A wiecie co? Dla testu wiecie co? Dam to jednak. Dlatego, że chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać z pierwszej osoby. Więc damy to na <laughs> największą opcję. Klakson. Nie. Światła. Nie. Chociaż w sumie zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Okej, dodajmy. Oznaczenia są także, takie opcje. Spoko. No i są jeszcze te z właśnie bunkra, ale niestety gram na fabule, więc nie jestem w stanie wam tego za bardzo pokazać. A w ogóle ten quad będzie kosztował 195 tysięcy, czyli to jest najtańszy pojazd z aktualizacji. Quad, spoko. Jest troszeczkę tańszy od Mancheza Scouta. Lakierowanie, zaraz, torby motocyklowe. I po raz kolejny jest to spoiler dla naszego pojazdu. W ten sposób to się prezentuje. No nie wiem, nie wiem, Rockstar, nie wiem.
Nie chcę tego za bardzo, ale muszę dać. Dalej, skrzynia biegów dajmy sobie na maksa. Turbo bierzemy. Duży boost. Koła. O kurwa, to jest ciekawa sprawa. Muscle. Są po prostu koła od zwykłego samochodu. Masakra, dajmy coś takiego. I dajmy to sobie jeszcze na kurde kolor. Wiecie, jaki się daje kolor? Czarny. Znaczy taki, o, czarny. I wtedy jest ok. Zawsze. Możemy dać jeszcze sobie projekty opon, jeżeli mamy właśnie taką zachciankę, ale jej nie chcę. I coś jeszcze miałem robić. I to miały być lakierowania. I zobaczmy. No a fajnie, tutaj jest te czarne, okej. Akurat tego w większości wypadków nie lubię, ale akurat w tym wypadku, w tym pojeździe, to całkiem nieźle pasuje, naprawdę. Żółty jest spoko, nie... O kurde, żółty jest kozak. Na razie dajmy żółty. Co możemy jeszcze dać? Niebieski jest kozak. Ale dobra, zostawmy ten żółty, nie? Biały też jest zajebisty. Czarny wiadomo, że pasuje. Spoko. Wszystkie pasują praktycznie. Okej. Nie spałem długo ostatnio, więc trochę sorry, że ziewnąłem sobie na odcinku. Mogę to wyciąć, ale nie wyciąłem. <laughs> Dalej, kolor dodatkowy jest tutaj. No to oczywiście jak nie wiemy co robić, to dajemy czarny, tak jak jest standardowo, jest ok. I możemy sobie wyjeżdżać już. No i kurde, ten pojazd na wyspie jest bardzo wolny i coś czuję, że będzie wolniejszy nawet od zwykłego quada. Pierwsza osoba. Ha! <laughs> Fajne. Raczej wolę zrezygnować z tej osoby pierwszej. Ej, czy te pachołki zawsze tutaj były? Halo, czy one są na GTA Online? Bo ja ich nie kojarzę, żeby te pachołki były. Halo! Ej, nie ma szans, żeby to były pachołki. Bo ja ich nie kojarzę. One w GTA Online muszą być usunięte. A więc tak, prawy górny róg macie milę na godzinę, prawy dolny róg macie kilometr na godzinę i prawy dolny róg, ale troszeczkę wyżej, dalej macie też kilometry na godzinę, tylko <laughs> że bardziej powiększona wersja, nie? Więc dla każdego coś fajnego, nie? I zobaczmy, jaką prędkość maksymalną jesteśmy w stanie osiągnąć tym pojazdem, a później sprawdzimy sobie jego konkurenta, czyli Blazera, no i Blazera Aqua w sumie też, przy okazji. Więc zobaczmy.
Jest 60. Dobra. Mamy stówę. Czemu jest lag? Poproszę nie lagować. Dzięki. Jest stówa. Potężna prędkość. Pochylmy się normalnie nad tym całym eksperymentem. I mamy 128 najwięcej, ok. To czas na rundkę w drugą stronę. A jeszcze jest Nagasaki Street Blazer w sumie, nie? W sumie mamy 4. A jeszcze jest Hot Rod Blazer. Boże, co ja narobiłem? Dobra, go, sprawdzamy go z tymi. Więc najpierw ten. Let's go. Blazer, Hot Rod. Full tuning poproszę. Ale najpierw zmienię sobie czas. Damy sobie normalnie to. I damy sobie jeszcze, kurde, do przodu. O, takie coś. I damy sobie jeszcze, kurde, to. No i gitara. Pyk! A, to się wiele zmieniło. Let's go, zobaczmy. Jaką prędkość osiągnę. O kurde, ten to ma moc. Widać to, słychać nawet. No i mamy 150, kurde, 5. Więc jest szybszy od naszego właśnie całego nowoczesnego quada. Okej, ta biedniejsza wersja, myślałem, że będzie gorsza, a ten cały Nagasaki Street Blazer bez wersji Hot Rod jest, zobaczcie, jakim totalnym kozakiem, jeżeli chodzi o tuning, nie wiedziałem nawet. Masakra, dobra. Zobaczmy jego prędkość. O, lol! Ja nie wiedziałem, że to jest najszybszy i nawet się w ogóle nie pochylałem, jeszcze miałem tyle trasy. Dobra, się pochylmy od samego początku i zobaczmy, jaki on jest kurde szybki. Ja pierdzielę, nie miałem tym absolutnie pojęcia, że on jest taki fajny. Ma spoiler, podwójna ławka. Normalnie masakra jakaś, ale dobra, zobaczmy. Jeszcze brzmi tak fajnie, nie? Teraz troszeczkę gorzej widzę, jeżeli chodzi o osiągi.
Podobnie do poprzedniego, nie? Ale kurde, tuning ma niezły, nie? Będę musiał go sobie kurde kiedyś sprawdzić. Zwykły Blazer nie chce, ale Nagasaki Blazer Aqua już chce. To zobaczmy, czy może ten jest kurde dobry i obroni tytuł jakiegoś totalnego kozaka. Stuningujemy go sobie oczywiście szybciutko. Więc max tune, pyk. Okej, niewiele się zmieniło. No i zobaczmy. Więc mamy stówę. Mamy 120. Pochylmy się już teraz. Mamy 140. 150. No kiepsko, naprawdę kiepsko. Wychodzi na to, że ten nowy quad to jest no niezbyt dobry wydatek. Jeżeli, no osiągi są w miarę powiedzmy podobne, w miarę. Wygląd jest spoko, więc powiedzmy, że się w miarę opłaca, nie? A to dajcie znać jak u was. Bo szczerze powiedziawszy, ja w GTA Online no raczej stuninguję i zapomnę. Tyle. Jeżeli chodzi o tym quadzie, no cóż. Nie ma co się oszukiwać. Więc tyle. Ja się z wami żegnam. Siemanko, cześć. Elo!